Dzień dobry Państwu. Kolejne wejście w ciągu kilku minut, dlatego że tym razem mam kolejną imitację bursztynu, dość zaskakującą. Już Wam pokazuję dlaczego. Pokazuję najpierw, co to jest za obiekt. Kolejny naszyjnik, tym razem dwustronowy. No, wygląda jak wygląda. Jak widzicie, o, to nie będzie najlepiej chyba wygląda w ten sposób. Wykonałem oczywiście spektrometrię tak jak poprzednio. Spróbuję Wam teraz wyniki tej spektrometrii pokazać. Jak widzicie, też dość spore dopasowanie. O, i teraz nie ma dopasowania ostrości. Nitroceluloza. Słuchajcie, nitroceluloza, czyli nazywana też celuloidem. Celuloid jest materiałem wybuchowym. Nitroceluloza jest stosowana w technologii materiałów wybuchowych pod nazwą bawełna szczelnicza. W takich dużych kawałkach ona nie jest wybuchowa, ona nie będzie się rozkładać aż tak szybko. Natomiast jest łatwo zapalna i po zapaleniu się nie ma możliwości ugaszenia, albo ugaszenie jest bardzo trudne. Dlatego w czasach przed wojną, na początku kinematografii, nie wolno było filmów fotograficznych ani płyt fotograficznych wykonanych z celuloidu przewozić komunikacją zbiorową, czyli w tramwajach głównie nie wolno było tego wozić, dlatego że istniało ryzyko, że jak się zapali z jakiegoś powodu, to już nie będzie się dało tego ognia szybko ugasić i on się przeniesie na inne obiekty. Ciekawy eksponat, dlatego że nigdy jeszcze nie spotkałem nitrocelulozy. Słyszałem o tym, że jest, nawet była taka, że jest używana, czy że była używana. Była taka afera, że jedno ze szkockich muzeum bursztynu miało jakąś wielką kolekcję japońskich netsuke wykonanych z bursztynu. Okazało się, że tak 90% kolekcji to jest właśnie nitroceluloza, a nie bursztyn. Więc to, co mówiłem poprzednio, pozostaje w mocy, czyli metody badawcze są najistotniejsze. Nieważne jaki jest ciężar właściwy żywicy, czy też tworzywa, nieważne jak ona się Jak ona się zachowuje w wodzie. W przypadku przypalania, popatrzcie, są takie metody, żeby to przypalać, po to, żeby sprawdzić, tam metoda gorącej igły, to ona jest czasem promowana. Wyobraźcie sobie, co by tu było, gdybym zastosował metodę gorącej igły. Jakby się nitroceluloz zapalił, to naprawdę miałbym problemy, żeby jakoś to zdążyć opanować, nie wiem, czy po pierwsze opanować pożar, a po drugie co powiedzieć klientowi. No, wszystko było fajnie, tylko zacząłem sprawdzać i naszyjnik się spalił. To no właśnie, to właśnie jest coś, co może się przydarzyć przy pracy ludziom, którzy robią coś, ale nie wiedzą, co robią, i no i właśnie, i można niebezpieczeństwo na siebie sprowadzić. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.